Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu w kolejnym wspólnym rozważaniu Słowa Bożego, które dzisiaj przed nami. Witajcie z innym Pismem Świętym niż zwykle, choć w sumie podobna okładka, więc może się nie orientujecie, i w innym miejscu niż zwykle, przy haśle, które chyba dobrze znacie, Wdzięczne serce to szczęśliwy człowiek. Ostatnio sporo mówiliśmy właśnie o wdzięczności, zawsze to jest temat dla nas ważny na Wdzięcznym Sercu, ale ostatnio było go jeszcze więcej niż zwykle. Zobaczcie sobie ostatnie rolki, ostatnie posty, pojawiały się też relacje w tym temacie. Tydzień temu pojawił się film o dzienniczku wdzięczności. Wielu z Was pisało, że jesteście zainspirowani i chcecie też sobie taki sam kupić. Jeżeli ktoś jeszcze z Was przez ten ostatni tydzień namyślił się i też stwierdził, że dołącza do naszego grona i będziemy sobie ten dzienniczek uzupełniali razem, no to też dajcie znać, bo jest to dla mnie taki pozytywny feedback, że rzeczywiście korzystacie z tych treści. No i co? Dzisiaj będziemy czytali Ewangelię według świętego Łukasza, 23 rozdział, od 35 do 43 wersetu. No i tak od razu Wam powiem, że ten fragment, tak naprawdę zmusza mnie do tego, żeby wejść w głąb siebie. Za każdym razem, kiedy czytam Słowo Boże, to ono mnie w jakimś stopniu przenika, no, czy mniej, czy bardziej, też zależy od mojej otwartości. Natomiast rzeczywiście ten fragment obnaża taką trudną prawdę o mnie. A co to jest dokładnie, no to o tym powiem Wam już za chwilę. Na razie chciałabym, żebyście razem ze mną przeczytali ten fragment, więc też sobie go teraz otwórzcie i bądźcie otwarci na poruszenia serca, bo przecież ostatnio się tego uczymy. W ogóle jeszcze przy okazji powiem, że widzę, jak wielu z Was obejrzało tego live'a, kiedy właśnie czytaliśmy Psalm 31 i bardzo się z tego cieszę. I jeżeli skorzystaliście z tego czasu, to też podsyłajcie linka do kolejnych osób, żeby też skorzystały, bo rzeczywiście, tak jak jeden z Was napisał, naprawdę na tym live'ie było czuć Bożą obecność, ja też ją czułam. Jeżeli ktoś z Was chciałby właśnie ożywić swoją wiarę, zacząć modlić się tak naprawdę prawdziwie sercem i właśnie zacząć słyszeć Boga, czuć Boga, to naprawdę ten live właśnie temu służy, żeby to serce pobudzić, żeby tą wiarę ożywić, żeby naprawdę Zapłonął w nas ogień Ducha Świętego, ogień Bożej miłości, więc polecajcie, jeżeli tylko widzicie taką potrzebę też innym osobom. No i co? Czytamy, jeszcze raz powiem, Ewangelia Łukasza, 23 rozdział od 35 wersetu. Lud zaś stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim. To jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz? My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Oto Słowo Boże! Wow! Dajcie znać w komentarzu, co Was porusza. Jestem tego bardzo ciekawa i myślę, że też w kontekście tego szukania Bożych poruszeń to jest bardzo ważne, żeby nawet jeżeli trochę coś Ciebie dotknęło, trochę zaciekawiło, zainteresowało, z czymś Ci się skojarzyło, żebyś od razu sobie to zapisał, albo właśnie zapamiętał, by do tego później wrócić, żeby właśnie traktować na poważnie te poruszenia. Dlatego, że Pan Bóg po pierwsze przychodzi bardzo delikatnie najczęściej i musimy sobie dać prawo do tych delikatnych poruszeń. To jest to, co już mówiłam ostatnimi czasy. Ale właśnie co się z tym wiąże? Dzisiaj rano, chwilę po przebudzeniu, właśnie przypomniała mi się ta zasada, którą kiedyś od kogoś usłyszałam, że jeżeli my będziemy szli nawet za najmniejszymi poruszeniami, to one będą coraz mocniejsze i będzie ich coraz więcej. A jeżeli my te małe poruszenia będziemy lekceważyć, to to doświadczenie w nas zupełnie zaniknie. Więc warto podlewać nawet te najmniejsze poruszenia. I nawet chociażby jeżeli teraz właśnie, czy po obejrzeniu tego odcinka, napiszesz w komentarzu, co Ciebie poruszyło, To już to będzie taki znak dla ciebie, dla Boga, że rzeczywiście potraktowałeś na poważnie to poruszenie, że chcesz za nim iść, że chcesz, żeby ono powiększało się w tobie, rozwijało się w tobie i żeby właśnie rosło tą Bożą mocą. I rzeczywiście stało się ważne w twoim życiu, ważne dla twojego życia, również dla twojego życia duchowego, dla twojej relacji z Bogiem. Tak więc niech ten drobny gest, że napiszesz właśnie o tym poruszeniu w komentarzu, właśnie niech będzie takim dobrym początkiem w Twoim rozeznawaniu. Więc to jeżeli chodzi o Twoje poruszenia, które chętnie przeczytam, a jeżeli chodzi o moje poruszenie, to mnie dzisiaj najbardziej, oczywiście pewnie jak się domyślacie, porusza postawa tego dobrego łotra, no bo tak o nim mówimy, że on potrafił wybić się z tych starych schematów. Przecież on do tej pory tkwił w grzechu, no z jakiegoś powodu jest nazwany łotrem, z jakiegoś powodu został powieszony na krzyżu. I sam nawet przyznaje się do tego, że odbiera słuszną karę za swoje uczynki, czyli przyznaje się do winy. A mimo wszystko wśród tych starych, grzesznych uczynków, gdzie przecież my ludzie ogólnie, myślę, że tak się dzieje od zawsze, nie tylko jest to fakt o ludziach XXI wieku, że mamy taką skłonność do tego, żeby tak się pogłębiać w złych uczynkach, żeby tak wchodzić w coraz większą ciemność, żeby tak przyzwyczajać się do tego błotka, w którym jesteśmy. I jeżeli już tak zaczynamy robić, to tak kontynuować. Ciężko nam jest się z tego wybić, ciężko nam się obrócić na pięcie, odwrócić się od tych grzechów i po prostu pójść w zupełnie przeciwnym kierunku. A on tutaj potrafił to zrobić. Mimo tego, że obok niego wisiał na krzyżu ten zły łotr, który miał zupełnie negatywne podejście do Jezusa. Mimo tego, że słyszał tych ludzi dookoła, którzy szydzili z Jezusa i ogólnie przebywał i nasiąkał tą negatywną atmosferą i negatywną postawą do Jezusa, to sam po prostu potrafił zachować się zupełnie inaczej. Ja sama widzę w sobie taką skłonność do tego, żeby właśnie, no jak już wypowiem się na jakiś temat, no to już żeby za tym iść. Żeby rzeczywiście być jakby spójna z samą sobą, samej sobie nie zaprzeczać. No właśnie, ale jeżeli powiedziałam źle, jeżeli postąpiłam źle, to wręcz powinnam samej sobie zaprzeczyć i właśnie zaprzeć się samej siebie. Ten dobry łotr właśnie to zrobił. Zaparł się samego siebie i potrafił podważyć to, co mówił do tej pory, to, co czynił do tej pory, to, jak żył do tej pory.
I w tym momencie podjąć decyzję, by zacząć zupełnie nowe życie, życie razem z Bogiem. Mimo że po ludzku patrząc, jego życie dobiegało końca i przecież tak naprawdę za niedługi czas miał umrzeć. I tak naprawdę, jak się okazuje, ta decyzja, którą podjął chwilę przed śmiercią, sprawiła, że on mimo takiej śmierci tutaj po ludzku dostaje nowe życie. I to dostaje życie w niebie, dostaje życie w raju, bo tak jak Jezus jemu obiecuje, zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. I dobry łotr wykorzystuje tą okazję. To jest w ogóle dla mnie niesamowite, jak człowiek, no w ogóle połączenie tych słów, dobry łotr. Łotr to jest człowiek, który postąpił źle. A jednocześnie mówimy o nim, że był dobry. No po prostu wydawałoby się połączenie dwóch przeciwnych słów w jedno określenie. Zadziwiające. I rzeczywiście mnie to zadziwia, że człowiek, który był uznawany za złego ogólnie, nagle postąpił jak zupełnie światły człowiek. On miał taki przypływ Ducha Świętego w sobie, no bo jak to inaczej wytłumaczyć, że on potrafił przyznać się do winy, potrafił upomnieć tego złego łotra, że nie powinien z niego szydzić, że powinien mieć właśnie tą bojaźń Bożą w sobie i że potrafił przyznać się do swojej winy, uniżyć się przed Bogiem i po prostu poprosić Go o pomoc. To jest coś niesamowitego. Naprawdę zachwyca mnie ta jego postawa. I on w przeciwieństwie do złego łotra wykorzystał okazję, że mógł zostać zbawiony i został zbawiony. I mówi się o tym dobrym łotrze, że jest takim pierwszym świętym, który jeszcze został kanonizowany przez samego Jezusa. Więc w ogóle bardzo ciekawa sytuacja. Więc tak, Boża obecność, bo on wtedy na tym krzyżu wisząc obok Jezusa po prostu otworzył się na tą Bożą obecność, ona go przemieniła. I to jest naprawdę niesamowita rzecz. I co się dalej z tym wiąże? Ten dobry łotr potrafił tak bardzo uniżyć się przed Bogiem, by właśnie poprosić Jezusa o pomoc. Wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. On poprosił o pomoc. I tutaj właśnie jest ta część, o której wam na początku powiedziałam, że właśnie ona obnaża prawdę o mnie, dlatego że ja jestem człowiekiem, który zawsze żył w Kościele, który pochodzi z wierzącej rodziny. I moje nawrócenie było z religijności do wiary, a nie z miejsca, gdzie robiłam wszystko na odwrót niż to, co mówi Słowo Boże, gdzie żyłam poza Kościołem, gdzie może jeszcze atakowałam Kościół, no i teraz przeszłam do zupełnie przeciwnego miejsca. No tak nie było. Ja aż tak radykalnej, takiej pełnej kontrastów drogi nie przeszłam. I myślę sobie, że bycie właśnie takim wierzącym często może w pewnym sensie utrudniać nam nasze życie w wierze, życie z Bogiem. Dlatego, że kiedy człowiek ma to doświadczenie za sobą bycia w totalnej ciemności, gdzie popełnił praktycznie każdy grzech, który można popełnić, że on po prostu zna siebie od tej strony. Zna siebie, tego Marka, Jarka, Tadeusza, totalnie grzeszącego. Znasz siebie, Bożenę, Renatę, Kasię, totalną grzesznicę. Myślę, że to jest bardzo trudne i odważne, co teraz mówię, dlatego że tu nie chodzi w żadnym wypadku o to, że ludzie, którzy zawsze żyli i żyją w Kościele, nie są grzesznikami. Też nimi są. Natomiast nie doświadczyli tak bardzo swojej słabości, jak ci, którzy żyli zupełnie odwróceni od Pana Boga. I właśnie wtedy trudniej może być, żeby zwrócić się do Boga o pomoc, żeby stanąć przed Bogiem w uniżeniu i w pokorze. Właśnie dlatego, że nie doświadczyliśmy totalnej ciemności, totalnej słabości i nie znaleźliśmy się na totalnym dnie. A często właśnie to totalne dno jest takim punktem odbicia. Ta nasza totalna słabość jest punktem odbicia do świętości. Punktem odbicia, gdzie my wypływamy na głębię zaufania Bogu, na głębię zależności od Boga, na głębię doświadczenia Bożej mocy, Bożego miłosierdzia. Myślę, że wiecie, o czym mówię, bo tak naprawdę dobry łotr w pewnym sensie miał łatwo, przez to, że już był w tak skrajnej sytuacji, przez to, że wiedział, że za chwilę umrze, przez to, że wiedział, że już nie ma nic do stracenia i po prostu całe jego życie pewnie stanęło jemu przed oczami, to on już wiedział, że albo teraz wybierze Jezusa, albo nie ma już dla niego ratunku. I ta sytuacja była dla niego tym punktem odbicia i tą motywacją, żeby właśnie wszystko postawić na jednej szali i poprosić o Bożą pomoc. Więc chcę przez to powiedzieć, nie, że potrzebujemy doświadczyć wszystkich możliwych grzechów i ich konsekwencji. Nie, że mamy sobie odpuścić po to, żeby właśnie stać się grzesznikami takimi, jakim był ten łotr. W żadnym wypadku o tym nie mówię. Dlatego, że nam do tego, żeby doświadczyć tej Bożej zmiany w życiu, żeby doświadczyć Bożej obecności, żeby doświadczyć Bożego miłosierdzia, żeby doświadczyć tego, jak Boża moc przemienia nas na zewnątrz, a przede wszystkim wewnątrz. My nie potrzebujemy doświadczyć wszystkich możliwych grzechów. My nie potrzebujemy doświadczyć totalnej ciemności.
To, co zrobił dobry łotr, to się uniżył. To, co zrobił dobry łotr, to uświadomił sobie swój grzech. I to, że Bóg jest w tym wszystkim dobry i chce jemu pomóc. I tego potrzebujemy. Potrzebujemy postawy dobrego łotra, a nie życia dobrego łotra, przeszłości dobrego łotra, grzeszności dobrego łotra, ciemności, w której był dobry łotr. My tego nie potrzebujemy, ale my potrzebujemy jego postawy pełnej pokory, pełnej ufności Bożemu miłosierdziu. My potrzebujemy tego zwrócenia się w stronę prawdy, bo zobaczcie, że dobry łotr stanął twarzą w twarz z prawdą o sobie i o Bogu. Często jest tak, że my żyjemy w kłamstwie i wydaje nam się, mamy taką optykę, że my jesteśmy tymi dobrymi, a Bóg jest tym złym. A przecież jest zupełnie odwrotnie i właśnie dobry łotr przemienił, zmienił tą perspektywę i spojrzał na siebie jako tego złego, a na Boga jako tego dobrego. I to jest ta prawidłowa optyka. On miał prawidłowy obraz Boga, że Bóg jest tym dobrym i jedynym, który może jego wyciągnąć z tego całego zła, w które z własnej woli wszedł. Więc stanął tak naprawdę twarzą w twarz z prawdą właśnie. I tego potrzebujemy. Tego potrzebujemy. I myślę sobie, że również ci, którzy tak jak ja, są od zawsze w Kościele i od zawsze nazywali się wierzącymi ludźmi i gdzieś mniej lub bardziej żyli z Bogiem, że my, kochani, potrzebujemy właśnie tego, żeby bardziej przyjrzeć się swojej grzeszności i uznać w nich naszą słabość i tak naprawdę ze szczerego serca, z całego serca zawołać do Boga o pomoc. W jakiejkolwiek trudnej sytuacji teraz jesteś. I nie musisz być w tak bardzo tragicznej sytuacji, w jakiej był dobry łotr. Nie musisz być w tak bardzo złej sytuacji, w jakiej jest twój kolega, koleżanka czy jakaś osoba, którą znasz i wiesz, że ona ma za sobą przeszłość bardzo, bardzo złą i się nawróciła po prostu radykalnie. Nie musisz być w tej sytuacji. Ty potrzebujesz i ja tego potrzebuję, my dzisiaj tego potrzebujemy, żeby w tych trudnościach, jakie mamy obecnie, nie większych, w tych grzechach, jakie popełniamy obecnie, nie potrzeba większych, uznać naszą słabość i przylgnąć do Boga. Tego potrzebujemy. I to jest recepta na to, by otrzymać Bożą pomoc, by być przemienionym, by wylała się na nas Boża moc, wylała się moc Ducha Świętego po raz kolejny, tak jak wylała się na tego dobrego łotra.
Więc tak, to dzisiaj właśnie mnie porusza i ja dzisiaj właśnie chcę wołać Pana Boga o pomoc w moich słabościach, w moich grzechach, w mojej historii. Historii katoliczki, historii osoby od zawsze wierzącej, historii bycia od zawsze w kościele, mojej historii, gdzie wychowałam się w katolickiej, wierzącej rodzinie. Właśnie w tej historii chcę wołać Boga, bo jest tam dosyć słabości i dosyć grzechów, żeby była mi potrzebna Jego moc i Jego pomoc. Tak więc tak, chcę dzisiaj się na nowo uniżyć przed Panem Bogiem. Więc Panie Boże, ja dzisiaj uniżam się przed Tobą i jeżeli Ty teraz też tego chcesz, człowieku oglądającym mnie po drugiej stronie, to też teraz uniż się przed Bogiem. Pokaż to swoją może postawą, może teraz podejmij taką decyzję, że się uniżasz. Ustaw teraz swoje serce właśnie w takiej pokornej postawie przed Nim, przed tym, który jest wielki, który jest dobry, który jest jedynym światłem, jedynym źródłem dobra, jedynym rozwiązaniem Twoich problemów. Tak, Panie, uniżamy się przed Tobą. I w tej historii, jaką mamy, w tych trudnościach, jakie mamy, niezależnie czy są małe, czy duże, czy to są sprawy po prostu zwykłe, codzienne, czy jakieś wielkie, które nas przerastają. Tak, Panie, my właśnie w tym wołamy o Twój ratunek i mówimy, że nie dajemy sobie rady. Ja mówię, że jestem słaba, mówię, że jestem grzeszna i że tak, nie daję sobie rady. I że potrzebuję Twojej pomocy, Panie. Wspomnij na mnie. Wołam jak ten dobry łotr, wspomnij na mnie. Nie chcę zakładać masek, nie chcę udawać kogoś, kim nie jestem. Kładę, Panie, Tobie przed oczy i oddaję Tobie w Twoje święte ręce wszystkie moje słabości i grzechy. Wszystkie trudności, wszystkie wątpliwości, to, z czym sobie ostatnio nie radziłam, to, gdzie nie nadążałam, to, gdzie się pogubiłam, to, gdzie brakowało mi może wiary, może zaufania, może gorliwości, może Ducha Świętego i wszystkiego innego, o czym może tylko Ty wiesz. Kładę to, Panie, Tobie przed oczy. Ty się tym zajmij. Oddaję się, oddaję się w Twoje ręce.
I my, Panie, teraz stajemy wszyscy razem przed Tobą. Niezależnie od tego, jaką historię mamy za sobą, niezależnie od tego, jak mocno wierzymy i jak wyglądała nasza droga z Tobą. My wszyscy stajemy, przyznając się do naszej słabości i wołamy: wspomnij na nas, bo wiemy, że właśnie w tym miejscu uniżenia przed Tobą, miejscu pokory, miejscu prawdy o Tobie i o nas samych, możemy prawdziwie spotkać się z Tobą i doświadczyć Twojej obecności, która przemienia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Amen. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, w każdym z nas. Ty jesteś wielki, Ty jesteś wszechmocny i tu chodzi o Ciebie, a nie o nas. O Ciebie, a nie o nas. Daj nam przylgnąć do Ciebie. Daj nam wpatrywać się w Ciebie. Daj nam zanurzyć się w Tobie. Tak jak ten dobry łotr. Daj nam nasiąkać Twoją obecnością. Bądź jak najbliżej nas, jak się tylko da. Daj nam otworzyć się na Ciebie. I niech teraz każdy, kto właśnie w ostatnim czasie może nie miał w ogóle poruszeń serca, każdy, kto czuł, że jego modlitwa jest jałowa, jakby bezowocna, jakby powierzchowna, że jego praktyki religijne są puste, że on nie czuje, że nie rozumie, że nie wie, że brakuje tego płomienia żywej wiary. Niech teraz każda z tych osób zostanie przemieniona przez Twoją świętą moc, Panie. I dotykaj teraz serca każdej z tych osób. Niech teraz przyjdzie Twój przełom, Panie. Niech uzdrawia, niech umacnia, niech pociesza, niech ożywia.
Niech już nigdy więcej nie będzie oziębłości, oschłości w wierze, niech nie będzie zatwardziałego serca, skamieniałego serca, oziębłego serca. Panie, niech płonie Twój ogień, Twój ogień. Teraz w nas, już teraz, kiedy to oglądasz, kiedy się modlimy, kiedy trwa ten odcinek, kiedy ktoś sobie go włączył, już teraz. Niech teraz to się dzieje. I o to wołam w imię Jezusa Chrystusa. Chwała Tobie, Panie, bądź uwielbiony w tym ożywczym tchnieniu, które wierzę teraz przepływa przez każdego z nas. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie, w tym Twoim gorącym płomieniu. Daj nam doświadczenie gorącego płomienia, tego ognia, który płonie w nas. Chwała Tobie, Panie. Chwała Tobie, Panie. Niech ten odcinek, niech ta modlitwa, niech Twoje słowo, które dzisiaj rozważamy, niech ono niesie dla nas doświadczenie Boga, po którym już nic nie będzie takie samo. Niech ono niesie to doświadczenie, które przemieni nasze serce, nasze myślenie, nasze postępowanie. Niech to doświadczenie, które mamy teraz, doświadczenie Ciebie, będzie nowym początkiem. Chwała Tobie, Panie. Jak dobrze przebywać w Twojej obecności, jak dobrze być teraz tak blisko z Tobą. Trwajmy jeszcze przez moment w Jego obecności, bo to Twoja obecność, Panie, przemienia i ten ostatni Psalm 31 i ten live jest tego dowodem. Gdzie jest Twoja obecność, tam jest prawdziwa zmiana. Panie Boże, bądź uwielbiony w każdym człowieku, który obejrzał tamten live i został przemieniony. W każdym świadectwie, które otrzymałam od tych ludzi i którego nie znam, o którym nie wiem. Bądź uwielbiony, Panie. Niech tak się dzieje w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Jeżeli również masz dzisiaj doświadczenie Boga właśnie podczas tego rozważania i tej modlitwy, napisz koniecznie o tym w komentarzu lub napisz swoje świadectwo na maila wdzieczne_serce@wp.pl. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za to spotkanie, za tą modlitwę. Bądźcie umocnieni Bożym Słowem. No i widzimy się już niebawem. Be grateful. Pa!